Cała branża recyklingu wyczekuje nowego R O P u, czyli rozszerzonej odpowiedzialności producenta. Są to zmiany, które uporządkują całą sytuację w branży recyklingu w Polsce oraz generalnie w całej gospodarce obiegu zamkniętego. Czekamy na to już od dwa tysiące osiemnastego roku. Unia Europejska zobowiązała nasz kraj do wprowadzenia już w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, więc ponad dwa lata jesteśmy opóźnieni i ostatnio Unia Europejska rozpoczęła postępowanie wyjaśniające, czemu tego nie wprowadziliśmy. W tej chwili mamy do czynienia z ogromnym kryzysem w branży recyklingu. Najbardziej cierpią z tego powodu recyklerzy. E, widzimy dużą skalę bankructw w ostatnich dwóch latach, która można powiedzieć, że osiągnęła nawet trzydzieści do czterdziestu procent, a pozostali recyklerzy bardzo ograniczyli swoją produkcję do poziomu pięćdziesiąt procent mocy produkcyjnej.
Zmiany związane z P P W R, systemem kaucyjnym, z rozszerzoną odpowiedzialnością producenta to przede wszystkim nowe obowiązki dla producentów produktów, które wprowadzają na rynek, czyli branża F M C G, branża spożywcza czy inne, ale także dla producentów opakowań. Rynek i biznes przede wszystkim odwleka w czasie podejmowanie trudnych decyzji, odwleka w czasie inwestycje, dlatego że nie wie, co się wydarzy w ciągu kolejnych kilku lat. I to jest, e, ogromna bolączka, ponieważ z jednej strony, e, firmy dążą do tego, aby wprowadzać na rynek ekologiczne, zrównoważone opakowania, ale z drugiej też chcą mieć konkurencyjne produkty. Wchodzi wiele zmian, wiele obowiązków wynika z prawodawstwa unijnego, natomiast nie znamy szczegółów, nie ma aktów wykonawczych, a te detale będą decydowały o tym, jak wdrożyć te przepisy i ile faktycznie będzie to kosztowało.
Branża recyklingu w Polsce jest absolutnie gotowa na wejście i systemu kaucyjnego, i R O P u, i P P W R-u. Jedyne, co potrzebujemy, to potrzebujemy szybkich legislacyjnych zmian, jasnych przepisów, które już potem nie będą się zmieniać. Oczywiście w, w ramach R O P u będą też przekazane środki finansowe, bo to jest jakby część główna idei R O P, że za odpadem, szczególnie trudnym do recyklingu, będą szły też środki finansowe od producentów, żeby oni wzięli odpowiedzialność za to, co wprowadzają na rynek. Jeżeli oni będą musieli płacić więcej za produkty i opakowania, które są trudne do recyklingu, to w naturalny sposób wprowadzą po prostu łatwe do recyklingu, e, opakowania i artykuły, co spowoduje, że będziemy mieli po prostu szybszy obrót surowców w rynku, w branży oraz mniej śmieci dookoła nas.
Musimy dokonać wszelkich starań, aby opierać naszą gospodarkę jak najbardziej na surowcach wtórnych, ponieważ to oznacza, że będziemy odpady pokonsumpcyjne przetwarzać lokalnie, dawać pracę w regionach i oszczędzać środowisko, jak również wpływać pozytywnie na to, że będzie mniej emisji C O dwa do atmosfery.